Dzisiaj dzień drugi naszej kryptowalutowo-skrzynkowej wyprawy. Dotarliśmy w inne miejsce i tutaj będziemy się dnia dzisiejszego bawić. Pierwszy odcinek z tejże serii ukrywania kryptowalutowych skarbów, no i innych, które się kryją w tej skrzyni, został już wrzucony na YouTube'a, mojego YouTube'a, którego mam nadzieję subskrybujecie, Kryptowaluty dla Początkujących, na tymże właśnie kanale teraz też jesteście. Słuchajcie, tych dni będzie pięć. Dzień po dniu montujemy materiały, wrzucamy i ruszamy w inne miejsce. Po wyruszeniu publikujemy materiał z dnia uprzedniego, e, więc jestem ciekawy, sprawdzę to później, czy ktoś z Was już tą skrzynkę znalazł w tamtym miejscu numer jeden. Jeżeli tak, to będę sprawdzał social media, maila, tamta osoba musi się do mnie odezwać, żeby ten skarb, nagrodę odebrać i wtedy właśnie Was poinformuję, żeby na marne nie szukać w danym mieście już skarbu. Może któryś będzie przez miesiąc czy przez rok zawieruszony. Jestem po prostu bardzo zainteresowany, jak to wszystko się potoczy. Pierwszy materiał cieszy się dużym zainteresowaniem, ma już chyba dwa i pół tysiąca wyświetleń w ciągu półtorej godziny, więc naprawdę sporo. Link do niego znajdziecie w prawym górnym rogu w tymże właśnie filmie, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to sobie przeklikajcie, żeby wiedzieć w ogóle, o co chodzi i o, o czym ja opowiadam. Więc ruszamy w świat. Tak to wygląda w dniu dzisiejszym. Będę Was oczywiście krok po kroku przeprowadzał e, przez to miejsce. Pokażę Wam, gdzie finalnie ukryję moją skrzynkę, a później Waszą, jeżeli ktoś z Was ją znajdzie. No i tyle. Ruszajmy, bawmy się. Chcę Wam też przypomnieć i dopowiedzieć, że będę się przedzierał czasami przez jakieś chaszcze. Chcę, żeby, że tak powiem, aranżacja tego wszystkiego trochę się zmieniała i żeby okoliczności również nie były takie same, że w każdym z miejsc będę chodził po lesie i chował to w jakichś takich dziwnych miejscach. Czasami będzie łatwiej, czasami będzie trudniej. Niektóre z miast mogą się okazać takowymi, że w kilku godzinach najbliższych po publikacji ktoś odgadnie miejsce ukrycia skrzyni, a w innych za to może być tak, że trzeba będzie się postarać kilka miesięcy, może czasu upłynąć i rzeczywiście wtedy ten bitcoin, który tutaj jest ukryty, wzrośnie na wartości i ktoś tym bardziej będzie miał motywację, żeby po prostu rozpocząć poszukiwania. No, najważniejsze jest to, że będziecie wiedzieli, gdy jakaś skrzynia zostanie odkryta, więc nie chcę, żeby była taka sytuacja, że ktoś będzie gdzieś tam na marne, prawda, szukał. Zanim przejdę do opowieści historycznej o miejscu, w którym się znajduję, chcę Wam przypomnieć, że żeby jeszcze ułatwić Wam po prostu znalezienie tych skrzyń na Telegramie, Twitterze oraz Instagramie, będę publikował różnego rodzaju wskazówki. Na Telegramie K D P Wiadomości, to jest moja grupa, która jest bezpłatna, będą wiersze, które na poczet właśnie tej akcji zostały napisane i które będą publikowane, żeby ułatwić Wam po prostu znalezienie miejsca ukrycia. Tak samo na Instagramie będzie tajemnicze zdjęcie, może kilka, może jakiś filmik, który jeszcze przybliży Was właśnie do tego, gdzie jestem, oraz na Twitterze prawdopodobnie jakieś wskazówki pisane w różnorakiej formie. Warto na każdej z tych platform być i sprawdzić po prostu, zostawić obserwację, dołączyć do grupy, no bo dzięki temu będzie dużo łatwiej. No dobrze, więc zacznijmy opowieści e, różnej treści historyczne. Co mogę Wam powiedzieć, to to, że kilkaset ładnych lat temu w miejscu, niekoniecznie tym, w którym stoję, ale na tym areale, który gdzieś tam otacza moją obecną lokalizację, było grodzisko, takie graniczne można by rzec, a dodatkowo miejsce to cieszyło się, można powiedzieć, mianem organizatora aż dwóch jarmarków w trakcie tygodnia oraz jednego targu, co sprawiało, że po prostu było no, poniekąd to nawet trochę rozpoznawalne. Czasami przybywali tu jacyś kupcy, przybywały tu osoby, które albo chcą się trochę pobawić, albo w jakiś sposób dokonać wymiany towarów. Więc w taki sposób ono rosło na sile. No i gdzieś tam długofalowo starało się być jednym z tych miast w okolicy, ugruntować sobie taką pozycję po prostu przestrzeni, która sprawia możliwość wymiany handlowej, zakupów, małej zabawy. I tak to wyglądało. Niestety w tysiąc pięćset czterdziestym roku ogień strawił miasto i tutaj kościół, który stał w tymże właśnie mieście, więc ludzie nie byli zbyt zadowoleni, szczególnie ci pobożni. Nie mieli być też z tego, z czego zadowoleni w czasie późniejszym, bo wojny polsko-szwedzkie sprawiły, że wybito znaczną część ludności, przez co miasto trochę opustoszało. A na domiar złego, e, w latach późniejszych, tysiąc siedemset któryś to był rok, opanowała całą przestrzeń, tutaj jeszcze epidemia cholery i człowiek za człowiekiem po prostu ginął przez te setki lat. No po prostu los tutaj nie sprzyjał, moneta była rzucana prawdopodobnie przez mieszkańców w złą stronę. No i słuchajcie, sprawiło to wszystko to, że pod koniec tysiąc siedemsetnego roku mniej więcej tutaj mieszkało zaledwie kilkuset mieszkańców, a w chwili obecnej mieszka ich kilkadziesiąt tysięcy. I myślę, że tych podpowiedzi byłoby na tyle. Mam nadzieję, że pomoże Wam to rzeczywiście trafić w, w punkt, w jakim się znajdujemy, a jeżeli nie, to na moich social media są dodatkowe wskazówki. Pamiętajcie też, co jest dla mnie bardzo ważne, żeby w trakcie poszukiwań oznaczyć mnie, czy to na Instagramie, czy na Twitterze. Możecie po prostu dać małpę Marek Stiller, moje właściwe konto, pamiętajcie, żeby właśnie oznaczyć, bo czasami jest oszustw sporo e, i próbują oni wyłodzić, wyłudzić od Was jakieś pieniądze. E, Więc jeżeli będziecie gdzieś tam jechać właśnie, będziecie starali się odkryć te zagadki, e, znaleźć skrzynki, to po prostu oznaczcie mnie, bo to będzie coś miłego. Będę mógł też czasami ten content gdzieś tam wrzucić, zobaczyć, że rzeczywiście ktoś bierze w tym udział. Na pewno sporo ludzi bierze, ale zawsze to będzie taki namacalny fakt, widok. Będę mógł sobie to po prostu sprawdzić i gdzieś tam razem z Wami się w to wszystko bawić już po fakcie ukrycia skarbu. Kampanii przygodowej to fakt, że nieczęsto zdarza mi się po prostu robić taką, wiecie, w cudzysłowie objazdówkę po Polsce, bo po prostu nie mam na to czasu, a zauważam też takie małe po prostu smaczki, które gdzieś tam na co dzień są pomijane, przynajmniej przeze mnie, że rzeczywiście te wszystkie miasta, wioski, yy, przestrzenie, które gdzieś tam mijam i które odwiedzam, są fajne, ładne i mają bardzo taką ciekawą, rozbudowaną historię. Często przydarzyło im się wiele złego w przeszłości, po prostu nikt już o tym wszystkim nie pamięta. Więc pomimo tego, że kanał jest o kryptowalutach i gdzieś tam, no, można powiedzieć, mocno odbiegam od tematu, to wydaje mi się, że jest to rzecz może nie na tyle co potrzebna, ale ciekawa przynajmniej dla mnie. Dajcie znać, jak wy sądzicie, czy takie kilka przemyconych faktów historycznych przy okazji tej właśnie mojej podróży i wycieczki jest dla was czymś interesującym i czy przy okazji jest to mi odskocznia i odmiana. Chciałem móc mieć taką wolność wypowiedzi i słowa jak pan Makłowicz, którego bardzo lubię i szanuję i często oglądam. No niestety on jest też starszy, wiedzę historyczną ma rozbudowaną, bo chyba z wykształcenia jest historykiem, ale zawsze sobie coś tam poczytam, sprawdzę i przy okazji każdy z nas się czegoś nauczy, więc mam nadzieję, że to jest dla was też ciekawe, więc koniecznie mi dajcie znać w komentarzu, czy tak jest, a my lecimy dalej, bo powoli robi się ciemno, a zaraz myślę tutaj gdzieś już to miejsce ukrycia skarbu będzie e, dobre i coś tam znajdę, a potem, potem wam pokażę, gdzie on rzeczywiście jest. Nogą w jakiś, kurwa, w jakieś bagno, więc wydaje mi się, że się wycofamy i po prostu znajdziemy inne miejsce, bo ta kładka, o, możesz Antek pokazać, chciałem tędy przejść, gdzieś tam dalej ruszyć, ale jakoś zrobimy to drogą okrężną i tak czy siak, o, myślę, że tędy pójdziemy, jeżeli się uda i po prostu znajdziemy odpowiednie miejsce. Jak to się, słuchajcie, mówi, wszystko dla widzów, więc ja Antka zostawiam, przerzucam skrzynkę na drugą stronę i prawdopodobnie lecę, lecę tam. Skąd? Kurwa. Wpadłem trochę do wody, lekko mówiąc, but mi się zmoczył, ale jestem po drugiej stronie, bo wypatrzyłem mega fajną dziuplę, w której schowam nasz skarb. Halo, halo, czy mnie słychać? Na razie mnie nie widzicie, ale wydaje mi się, że zaraz mnie zobaczycie, bo w tymże drzewie znalazłem piękną dziuplę, w której ukryję nasz skarb. Więc jak to za dzieciaka się chodziło, teraz myślę, że też dam radę. Trochę się zasiedziałem ostatnimi czasy w biurze, trzeba się trochę zaktywizować, prawda? Więc nie chciałbym, żeby ktoś to znalazł, a tutaj musicie mi uwierzyć na słowo. Zrobię zresztą zaraz zdjęcie, bo Antek nie ma jak tutaj dotrzeć. Zrobię filmik z telefonu, chowam skarb w dziupli i wejdzie on prawdopodobnie idealnie. Więc wyciągam telefon, żeby nie było, że nagrane jest to z jakiegoś innego miejsca. Biorę go bokiem, jak tam Antek krzyczy. O, i wkładam skrzynię tutaj. Tutaj chyba nic nie ma w środku. Ale o, wpadła. Jest tam. I wydaje mi się, że jest to fajne miejsce na jej ukrycie. Szczególnie, że niewiele osób będzie mogła tu rzeczywiście znaleźć i wpaść na pomysł, że taka skrzynia w ogóle mogłaby tam być. Więc ja ją tutaj zostawiam. I co? Szukajcie.
Widzieliście, ile poświęcenia kosztowała mnie ta akcja. Nogę mam całą zimną i mokrą. Serio, tego może do końca nie widać, ale butem potąd wpadłem w to jeziorko. To nie jest jeziorko, tylko strumyk, w którym pstrągi niestety nie pływają, bo przynajmniej coś bym z tego miał. Ale chcę tutaj, myślę, powiedzieć, że jeżeli chcecie się odwdzięczyć, poczytać coś o kryptowalutach, możecie kupić moją książkę na k d p myślnik sklep kropka p l. Można to zrobić. Obecnie jest taki rabat w związku z całą akcją Skarby dwadzieścia. Z nim macie dwadzieścia procent rabatu. Więc taka akcja promocyjna się nie powtórzy przez rok, pewnie do Black Friday czy do świąt. Aż tak dużego rabatu nie będzie, więc jeżeli chcecie jakieś prezenty świąteczne kupić, bluzy, koszulki, obrazy, neony kryptowalutowe czy właśnie książkę, to serdecznie zapraszam. No i tak samo pamiętajcie, że w opisie pod tym filmem są linki do giełd, do Bybita i do O K X-a. Możecie, możecie tam kolejno zyskać trzydzieści dolarów i dziesięć dolarów w U S D T, które można wypłacić za to, że się zarejestrujecie i zrobicie pierwszy depozyt na minimum sto dolarów, lub jak na przykład na Bybicie jest taka zakładka Rewards i tam można sprawdzić krok po kroku, co trzeba zrobić, jak już się zarejestrujecie. Wy nic nie tracicie, ja na tym zyskuję, wy macie dodatkowe bonusy, więc jest fajnie, fajniusio. No i co? Ja tutaj jeszcze muszę się jakoś przedostać. Antek się mnie pyta, jak ja wrócę. No myślę, że tam jest ta kładka, chyba zaryzykuję, ale tu jest naprawdę taki podmokły grunt, jakieś takie po prostu miejsca, w które można wpaść. Niemniej jednak to tyle w tym odcinku. Lecimy do hotelu, będziemy go montować. No i wy go widzicie już jutro, a my jutro będziemy realizować kolejny materiał. Trzymajcie się, pamiętajcie o tym, że na moich social media są wszystkie wskazówki na Telegramie, wiersze na Instagramie, tajemnicze zdjęcia, filmy i na Twitterze jakieś inne rzeczy, więc wszędzie warto być, żeby odnaleźć skarb. I się widzimy w następnym odcinku. Dajcie znać, jak się podobało. Trzymajcie się, na razie, cześć.